Dzień dobry. Witamy Was bardzo serdecznie w imieniu moim, Basi Litke-Kątnik i
Sulisławy Borowskiej.
na takim spotkaniu roboczym, a właściwie takiej zajawce, która ma spowodować, zachęcić Was do udziału w pewnym projekcie. Projekt nazywa się Akademia Zarządzania Kryzysem. Jak można lepiej prowadzić rozmowy,
Jak możemy poprawić funkcjonowanie nas jako liderek, naszych społeczności, naszych grup, z którymi pracujemy.
jak przebrnąć przez konflikt, przez kryzys, który się rodzi choćby z powodu tego, że mamy różne osobowości, choćby z powodu tego, że nikt nas nie wyposażył w umiejętności prowadzenia dialogu, trudnego dialogu w sytuacji, kiedy dotyczą nas silne emocje.
Chcemy spojrzeć na kryzys jako coś dobrego, znaczy poszukać informacji, które pozwolą nam być może zmienić siebie, być może zmienić sposób funkcjonowania w naszej grupie, z naszym zespołem, w naszej społeczności.
Sami wiecie, mamy kwiecień 2020 roku. Wszyscy przestawiliśmy się na pracę online i w związku z tym propozycja jest też taka, żeby nauczyć się komunikacji również przez tego typu komunikatory, które stały się naszym udziałem codzienności. I w związku z tym będzie też możliwość przyjrzenia się, jak to zrobić dobrze, efektywnie, nie mając możliwości spotkania się twarzą w twarz z drugim człowiekiem. A ja pozwolę sobie tylko powiedzieć jeszcze i zacytować pewnego kogoś, kogo pewnie znacie. Taki króciutki tekst, który moim zdaniem będzie egzemplifikował to, czym się zajmiemy. Kiedyś Leopold Staff napisał: budowałem na piasku i zwaliło się. Budowałem na skale i zwaliło się. Teraz budując, zacznę od dymu z komina. Moje drogie liderki, zapraszamy. Rozkminimy ten tekst na czynniki pierwsze i zobaczymy, co możemy zrobić z kryzysem, żeby on nas rzeczywiście nie dopadał i nas nie niszczył. Pozdrawiamy.
Do zobaczenia.
To wcale nie jest proste, nie?
Oglądać. Nie, no bo wiesz co, bo no, nie, ale to jest kwestia tam przećwiczenia parę razy, nagrania i myśli.
No ale słuchaj, jesteś w stanie to jakoś pociąć i zmontować? Fajnie by było, jakby było na spontana od razu 100%, nie? Co? Dodamy.